Unieść głos trochę ponad zwykły szum. Dobrze, nie, to nie była uwaga, przepraszam. Retoryka. Porównajmy dwie wypowiedzi. Obie są przedmiotem naszych badań i naszego przedmiotu. Jak długo jeszcze będziesz nadużywać naszej cierpliwości? Jak długo jeszcze twoje szaleństwo będzie z nas drwić? Dokąd będzie się miotać twoja nieokiełznana zuchwałość? To klasyka. Cyceron w pierwszej mowie przeciwko Katylinie. Doceniamy, uczymy się od 2000 lat, przepraszam, od 80 lat już się nie uczymy, ale niegdyś uczyliśmy się tej wypowiedzi. I sięgnijmy po współczesnych retorów. Ta władza to seryjni mordercy kobiet. Będziesz jeszcze wisiał. Mordy zdradzieckie. Widzimy pewną różnicę w kunszcie retorycznym dzielącym jeszcze połowę XX wieku, która żywiła się Cyceronem, która wyrastała z Arystotelesa, która karmiła się dorobkiem scholastyki i wieków średnich, z tym, co dzisiaj nazywamy polemiką polityczną. Z tym, co dzisiaj jest bardzo często nieskutecznym rzucaniem sloganów, które nie zapadają w pamięć, które są krótkotrwałe, które gasną. I tym zajmujemy się na retoryce. To nie jest wykład, to są warsztaty. Więc chciałbym, żebyśmy spróbowali wiedzy, którą my staramy się dosłownie dotknąć w czasie pierwszego semestru ćwiczeń i wykładów na pierwszym roku prawa. To samo będziemy robili również w ramach kursów na dziennikarstwie czy na ekonomii, dlatego że retoryka klasycznie, doskonale wiemy, przydaje się każdemu. Jeszcze jedna uwaga. My retorykę traktujemy bardzo zawężająco. Mówiąc o retoryce, używamy tego pojęcia dla określenia sztuki wysławiania się i sztuki budowania wypowiedzi. Tymczasem to klasyczne całkowicie rozumienie retoryki oznaczało oczywiście coś o wiele szerszego, oznaczało zgłębianie prawdy, oznaczało poszukiwanie argumentów, oznaczało konstruowanie wypowiedzi, która zmierza ku prawdzie, ku dobru, ku sprawiedliwości. My dzisiaj z natury rzeczy musimy się w wielu rzeczach ograniczać. Gdy budowano wypowiedź retoryczną, przede wszystkim, od tego warto zacząć, nie jest wam, nam potrzebny talent. Wypowiedź retoryczna to jest sztuka rzemiosła. Retor to ktoś, kto doskonale opanował elementarne zasady swojej sztuki, ale sztuki rozumianej w bardzo klasycznym tego słowa rozumieniu, czyli jako bardzo praktycznej umiejętności władania słowem. I to nie jest czarna magia. Sięgamy do klasyka i zaczynamy zajęcia na pierwszym semestrze czytając Arystotelesa. Dla tych, którzy mają pewne trudności, jak my wszyscy, ze zmożeniem całej retoryki Arystotelesa, mamy bryk z Arystotelesa, który napisał Arystoteles. Retoryka dla Aleksandra. Oba te dzieła pokazują nam, w jaki sposób zbudować wypowiedź, żeby ta wypowiedź, co to dużo mówić, zadziwiła współczesnych. Gdybyśmy jeszcze stanęli i nasłuchiwali w latach 50. w Sejmie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, usłyszelibyśmy Arystotelesa z tych komunistycznych gąb, który przebrzmiewałby właściwie w każdej wypowiedzi wykształconych przed II wojną światową w szkołach średnich w Polsce posłów na Sejm Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Ta sztuka oczywiście w PRL-u wygasła. Dziś my ją odnawiamy. Co warto pamiętać? Warto pamiętać kilka elementów konstrukcyjnych. Po pierwsze, retor nie strzępi języka na sprawy, które nie są kwestią retoryczną. Widzę tutaj zrozumienie w twarzy studentów na tej sali z drugiego roku, kończących drugi rok. Co to jest kwestia retoryczna? Przytaczamy po to, żeby Arystoteles nie pozostał sam. Żyjemy w czasie postmodernizmu. W czasach postmodernizmu dobrze sięgnąć do talmudycznej wersji retoryki, która najlepiej odpowiada naszym czasom, którą znajdujemy w Imperium Retoryki Chaima Perelmana, którego również czytamy w czasie pierwszego semestru. Otóż Chaim Perelman przytacza taką anegdotę. Zgromadzili się rabini, dyskutując o prawie i rozpatrywali przepis prawa, który mówi, że jeżeli gołąb ucieknie z gołębnika i zostanie odnaleziony w obszarze 50 kroków od gołębnika, należy do właściciela gołębnika. Jeżeli zostanie odnaleziony dalej, należy do tego, kto go odnalazł. Wstał wówczas głupi rabin, mówi ta przypowieść cytowana przez Chaima Perelmana, i rzekł, a co jeżeli jedna nóżka stać będzie ponad 50 kroki, a druga bliżej gołębnika?
Przypowieść kończy się następująco. Zebrani powstali i wygnali głupiego rabina. To nam pokazuje, czym jest kwestia retoryczna. Mówimy o rzeczach doniosłych, ważnych i istotnych. Inne nie są godne uwagi retora. A zatem wybierzmy jakąś kwestię retoryczną. I tutaj zachęcam wszystkich Państwa do sugerowania tematu. Co jest dziś kwestią retoryczną? Realnie doniosłą.
Inflacja.
Inflacja. Spróbujmy to sformułować w postaci zagadnienia. O co chcemy zapytać? Co chcemy rozpoznać?
Dlaczego jest tak wysoka, kiedy będzie niższa?
A zatem chcemy poszukiwać odpowiedzi na konkretne pytanie i chcemy zapewne ją jakoś zaprezentować. Inflacja jest wynikiem błędnej polityki gospodarczej państwa. Przyjmujemy taką tezę retoryczną, z której będziemy chcieli teraz zbudować całą wypowiedź. Pytanie, które z tego byśmy sformułowali, czy inflacja jest wynikiem błędnej polityki gospodarczej państwa, ma swoją nazwę w sztuce retoryki. To jest quaestiones infinite. Kwestia szczegółowa.
Ja bym może trochę przeformułował to pytanie. Mogę?
Oczywiście.
Ja bym założył, że nie czy jest błędem polityki państwa, tylko czy można było zrobić coś inaczej.
Zostańmy przy prostym pytaniu, czy jest wynikiem błędnej polityki państwa. Arystoteles podpowiada, by od kwestii szczegółowej retor najpierw uciekł do kwestii ogólnej. Kwestia ogólna to tak, jakbyśmy się wznieśli na poziom lotu ptaka, ponad kwestią, którą chcemy rozpoznawać. Coś, co jest wyżej, coś, co jest bardziej ogólne, znajduje się na metapoziomie. Jakie pytanie moglibyśmy w tej sprawie zadać na metapoziomie?
To czym jest inflacja?
Czym jest inflacja? To jest bardzo szczegółowa już kwestia, to jest pytanie o definicję.
Czy inflacja jest wartością samą w sobie?
Czym jest inflacja? Czy inflacja? Czy pieniądz?
Czy niska inflacja?
Czy niska? Czy niska inflacja jest wartością samą w sobie? Doskonale. Zadajemy pytanie na bardziej ogólnym poziomie. To już jest połączenie tych dwóch pytań. Czy niska inflacja jest wartością samą w sobie?
Jak inflacja wpływa na nasze życie?
I teraz wchodzimy na powyższy poziom, zadajemy pytanie ogólne. Czy inflacja jest wartością samą w sobie? Jak inflacja wpływa na nasze życie? Czym w ogóle jest inflacja? Na tym poziomie zaczynamy udzielać odpowiedzi. Czy inflacja jest wartością samą w sobie? Co jest prawdziwą wartością? Od czego można byłoby zacząć?
Poziom życia.
Poziom życia.
Możliwość samorealizacji. Prawdziwą wartością jest stabilizacja. Prawdziwą wartością jest bezpieczeństwo. Budujemy narrację. Zaczynamy budować to, co retorzy nazywają narracją. Zaczynamy podawać argumenty, które będą nas zbliżały ku finalnej odpowiedzi. Ale wciąż jeszcze nie wracamy do naszego pytania. A więc zbudowaliśmy bezpieczeństwo, stabilizacja, poziom życia, pewnie jakość życia, rodzina, ojczyzna. Możemy płynąć przez poziom ogólny tak długo, aż zbudujemy pełen zestaw odpowiedzi na pytanie szczegółowe. I wracamy wówczas do pytania szczegółowego. Czy inflacja jest wynikiem błędnej polityki państwa? Na poziomie ogólnym zapewne zadaliśmy sobie jeszcze jedno pytanie. Jaka jest dobra polityka państwa? To jest ta polityka państwa, która zapewnia nam stabilizację, bezpieczeństwo, dobrą jakość życia, czyli jest odpowiedzią na te wszystkie fundamentalne pytania, które przed chwilą zadaliśmy na poziomie ogólnym. A więc zbliżamy się do odpowiedzi na poziomie szczegółowym. I na poziomie szczegółowym finalizujemy krótkim zdaniem. Wykazaliśmy przed chwilą, że dobra polityka państwa to ta, która gwarantuje nam bezpieczeństwo, to ta, która nam stabilizuje nasze życie, to ta, która zapewnia nam dobrobyt. Na tym poziomie zdefiniowaliśmy również, że inflacja nie jest wartością samą w sobie, jest jedynie jednym z wielu wskaźników obrazujących prawidłową politykę państwa. I odpowiadając na pytanie, czy wysoka inflacja jest wynikiem błędnej polityki państwa, odpowiadamy, jest wynikiem polityki państwa. Ale ona nie zawsze musiała być błędna. Możemy tę narrację prowadzić dowolnie dalej. Dobry retor pamięta o wskazówkach Arystotelesa, by poza przedstawieniem, poza narracją, w którym zaczynamy zbliżać się ku pewnej odpowiedzi, nie zapomnieć również o właściwym ułożeniu argumentów. Na razie widzimy w tej naszej wypowiedzi chaos. Argumenty, które spadają jak taka kaskada, jeden tu, drugi tam, hasła, slogany rzucone, to wszystko trzeba zorganizować, trzeba tym wszystkim ubrać jakiś szkielet wypowiedzi. Arystoteles poświęca temu znaczną część retoryki, opisując toposy.
Te toposy towarzyszą nam cały czas. Będziemy na zajęciach z retoryki odkrywać toposy współczesne, będziemy czasami się natrząsać z toposów Arystotelesa, które dziś już do niczego nie przystają i są niezwykle trudne do zrozumienia. Toposy, czyli sposoby organizowania argumentów w ten sposób, by były one łatwiej przyjęte jako prawdziwe przez naszego odbiorcę. Proste toposy. Skoro kiedyś tak bywało, to niech będzie tak dalej. Albo to jest bardzo stare, a zatem jest dobre. Dziś zapewne brzmiałby ten topos już inaczej. To jest bardzo stare, a zatem zapewne jest przestarzałe. Czy wreszcie topos, który jest toposem XX wieku, topos wrogów i przyjaciół. Wrogowie tak czynią. Inflacja jest winą wrogów. A zatem my nie możemy inflacji potępiać. Każdy z tych toposów niesie za sobą jakiś ładunek, wokół którego trzeba zbudować całą argumentację. Takim dobrym toposem jest topos analogii, jednym z najprostszych, po który najłatwiej sięgnąć. Doskonale wiemy z próbnych mów, które na początku roku przeprowadzamy na zajęciach, że najczęściej po niego studenci sięgają, bo najłatwiej często też ułożyć dobrą wypowiedź w tym obrazie. Topos analogii to chociażby topos porównania z innym państwem. A jak wygląda inflacja w innych państwach? Czy tam jest wysoka, czy niska? Czy to znaczy, że wszyscy prowadzą błędną politykę? Czy wszystkie państwa prowadziły błędną politykę gospodarczą? Czy są jednak inne czynniki? I prosty topos, jak Państwo widzicie od razu, dzisiaj to wszyscy prawnicy doskonale rozumieją, że topos z analogii, czy topos prawno-porównawczy jest jednym z najsilniejszych argumentów w narracji prawniczej. Porównanie do innych państw, porównanie do powszechnej praktyki. Właśnie co to za sobą niesie z punktu widzenia obiektywnie poznawczego? Nic poza tym, że inni tak robią. Ale jednak ten argument w debacie publicznej, ale jednak ten argument przed sądem, ale jednak ten argument w bardzo wielu sytuacjach jest argumentem absolutnie decydującym. Skoro inni tak robią, w szczególności skoro tak robią państwa, na których chcemy się wzorować, to zapewne jest to dobre. I właściwie więcej argumentów już podnosić nie musimy, nawet jeżeli ich efekty stosowania tego rozwiązania są opłakane. To zupełnie na marginesie. A zatem sięgamy po topos analogii, pokazujemy, że inni też tak czynią. Skoro inni też tak czynią, a przecież Francja nie prowadzi złej polityki gospodarczej, a przecież Niemcy nie prowadzą złej polityki gospodarczej, a wreszcie przecież inne państwa nie prowadzą złej polityki gospodarczej, to i my z pewnością nie prowadziliśmy złej polityki gospodarczej, skoro mamy wysoką inflację. A oprócz tego sięgamy po drugi topos, mówimy, inflacja poza tym jest dziełem wrogów.
Jedynie przyjaciele wrogów mogliby powiedzieć, że inflacja jest efektem złej polityki gospodarczej. Rozpoznajecie Państwo tę narrację w ostatnim roku, w ostatnim półtora roku? Widzicie je. To są wszystko kody, które znajdujemy na kartach retoryki. Te wszystkie narracje, te wszystkie sposoby prezentowania argumentów, które sięgają gdzieś bardzo głęboko do zakodowanych w nas sposobów rozumienia świata, bywają oczywiście również wykorzystywane w sposób niegodny z punktu widzenia starożytnych retorów. Czyli po to, by manipulować, po to, by tak naprawdę to, co było sztuką retoryki, sprowadzić do całkowicie niskiego rzemiosła sofistycznego. Gdy już przeprowadzimy argumentację poprzez analogię, prowadzimy do refutacji, czyli do odrzucenia argumentów przeciwnika. I tego nie może zabraknąć w żadnej wypowiedzi, a zwróćcie Państwo uwagę, jak często się zdarza, nie mówię o procesie sądowym, bo tam prawnicy stosują tę zasadę, ale jak często się zdarza, by w przemówieniach polityków znalazł się ten element refutatio, odrzucenia argumentów przeciwnika. Kiedy on będzie dobrze skonstruowany? No będzie dobrze skonstruowany wtedy, gdy na kształt debaty scholastycznej nasz przeciwnik, gdy zreferujemy jego poglądy, mógłby powiedzieć tak, w to wierzę, tak, tak uważam. A następnie my dopiero tak skonstruowane poglądy, zreferowane wiernie i rzetelnie, odrzucimy. I nie ma dobrej wypowiedzi retorycznej, która po fazie argumentacyjnej nie przejdzie w refutatio, czyli nie przejdzie w tą fazę zreferowania poglądów przeciwnika i ich zbicia. I następnie kończymy. Ale zakończenie nie może być zakończeniem prostym. Zakończenie to podsumowanie, zakończenie to seria technik, które mają prowadzić do tego, byśmy raz jeszcze przypomnieli nasz topos, poprzez topos dowiedli prawdziwości naszych argumentów, byśmy raz jeszcze przypomnieli refutatio, byśmy raz jeszcze zrobili coś, o czym musi pamiętać każdy retor, o propozycję. Podczas każdej mowy trzykrotnie powinniśmy powtórzyć jego tezę. I to nie jest nauka komunikacji XXI wieku, to nie jest PR, to nie są całkowicie nowoczesne techniki. Arystoteles doskonale to rozumiał. Trzykrotne powtórzenie tezy gwarantuje, że ta teza zapadnie w pamięć słuchacza. Teza musi być krótka, taki slogan. Co w tej wypowiedzi na temat źródeł inflacji mogłoby być sloganem, mogłoby podsumowywać naszą tezę?
Zawsze jest coś za coś.
Zawsze jest coś za coś. Myślę, że to jest idealne. Jeżeli w toku naszej narracji, w toku naszej opowieści, argumentacji i refutacji, a potem przy zakończeniu powiemy, zawsze jest coś za coś. Inflacja nie jest skutkiem błędnej polityki państwa. Inflacją płacimy za bezpieczeństwo, płacimy za stabilizację, płacimy za życie naszych rodzin, płacimy za utrzymanie naszej ojczyzny. Inflacja to nie jest cena wygórowana, bo jej alternatywą jest krew. Trzykrotne powtórzenie. Zawsze jest coś za coś. To propozycja ma jeszcze dodatkową zaletę. Ono samo w sobie jest toposem. Dlatego, że my wszyscy mamy głęboko wdrukowaną zasadę wzajemności. Więc powtórzenie zasady wzajemności jako propozycja będzie oczywiście zapadało wielokrotnie silniej, tak samo jak zacytowanie autorytetu. Skonstruowaliśmy mowę. Czy to wymaga nadzwyczajnego talentu? W najmniejszym stopniu. To wymaga przeczytania Arystotelesa. Nie mówię o sięganiu dalej. Wymaga spisania kilku pomysłów, które rzucaliście dosłownie na tej sali. Następnie ułożenia ich wokół jakiegoś toposu, spisania, wykucia na pamięć i wygłoszenia, bo nie oszukujmy się, i to jest ostatnia ze sztywnych zasad retoryki, najwspanialsze improwizacje to te najdłużej przygotowywane. I tu nie ma co się oszukiwać. Dobra retoryka, dobra wypowiedź to ta, nad którą retor najdłużej pracował. I dziś oczywiście wypowiedzi bywają mówione z głowy, co gorsza bywają mówione z kartki, a najrzadziej niestety bywają mówione po dogłębnym ich przygotowaniu. I to jest cel semestralnych zajęć, które prowadzimy w Collegium Intermarium. Będziemy je prowadzić ze wszystkimi kierunkami, czyli studiów retorycznych, bo naszą nadzieją jest to, że każdy, kto opuści mury uczelni, będzie w stanie uczestniczyć w debacie publicznej, będzie w stanie uczestniczyć również w tej debacie publicznej, nie tylko mówionej, ale także pisanej, wykorzystując tę sztukę konstruowania argumentacji, która pomaga w odkryciu prawdy. A już zupełnie na marginesie dodam, że uzupełniamy to oczywiście studiami bardziej współczesnymi, studiami nad erystyką, studiami nad debatą scholastyczną. Dlaczego? Bo tam, gdzie mówimy o prawnikach, szybko odkrywamy, że debata scholastyczna, którą spisywano w artykułach chociażby Sumy Teologicznej, ma swoją kontynuację w postaci debaty oksfordzkiej, klasycznej debaty parlamentarnej brytyjskiej, a gdy spojrzymy na układ debaty oksfordzkiej, gdzie marszałek po swojej prawej stronie ma propozycję tezy, po swojej lewej stronie opozycję tezy, szybko dochodzimy do wniosku, że naturalną konsekwencją, kontynuacją scholastyki jest proces sądowy.
gdzie po jednej stronie zasiada ten, kto wnosi tezę, po drugiej stronie zasiada ten, kto przeciwko tezie się broni. I tam mamy zachowane najwięcej elementów z klasycznej retoryki. Najmniej elementów z dzisiejszego sofistycznego balansowania na emocjach. To jest jednak proces kontynentalny, nie proces common law, który jest bardziej filmowy, ale o wiele rzadziej i trudniej zmierzać w nim do ustalenia obiektywnych i rzetelnych informacji. I to jest powód, dla którego tak bardzo zależy nam na tym, żeby ten pełen roczny kurs, kończący się debatą oksfordzką, kończący się pełnym przygotowaniem do stawania w sądzie, ale jeszcze bez elementów prawniczych. Na razie w postaci zabawy w debacie oksfordzkiej dotarł do wszystkich naszych absolwentów. Mam też nadzieję, że w najbliższych miesiącach rozpoczniemy aktywne debaty oksfordzkie. Powiem tylko, że na drugim roku przynajmniej jeden przedmiot kończyliśmy egzaminem w postaci debaty oksfordzkiej. I to jest coś, co no, oczywiście trzeba było wylosować najpierw temat i zapewniam Państwa, że egzamin w postaci debaty oksfordzkiej jest jednym z trudniejszych egzaminów, jakie można przechodzić, bo nie tylko temat jest losowany, ale następnie trzeba jeszcze dowieść tezę, co do której czasami możemy być nieprzekonani. A w szczególności wcielić się w jedną z ról, która w czasie takiej debaty oksfordzkiej następuje. Serdecznie zachęcam wszystkich Państwa do podjęcia studiów w Collegium Intermarium, do zachęcania innych do podejmowania tych studiów. A z naszej strony zapewniam, że nie tylko chcemy przekazywać tą wiedzę, ale robimy to z najprawdziwszą radością, bo robimy coś, czego już strasznie dawno w Polsce nie robiono i rozpoznajemy w tym ogromny atut. Ta wiedza, którą przekazujemy nie tylko w czasie zajęć z retoryki, erystyki, ale zajęć z zakresu filozofii, to jest wiedza, która następnie staje się fundamentem totalnej przewagi konkurencyjnej. I mówimy już teraz bardzo współczesnym językiem. Prawnik, który nie tylko potrafi przeczytać przepis, ale potrafi jeszcze zrozumieć, skąd się ten przepis wziął, jak go napisano, jakie zasady stoją za nim, jaka historia przez wieki stoi za powstaniem tej normy prawa, jest prawnikiem, który w sądzie lub w opinii prawnej będzie miał istotną przewagę nad prawnikami, którzy poprzestaną na suchej literze prawa stanowionego. I to jest cel również Collegium Intermarium. Dać wam przewagę, której nikt już nie daje, bo została zasypana, zapomniana w czasie rewolucji w ostatnich 200 lat. Bardzo dziękuję i polecam Collegium Intermarium.